No dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym zbiorze najważniejszych informacji ze świata motoryzacji z minionych dwóch tygodni. Czyli zapraszam was bardzo serdecznie na nowy odcinek MotoNews. A na początek programu zaczniemy sobie od McLarena, którego kupił Artur, czyli McLarena Artura. A tak poważnie, pogadamy sobie o McLarenie Artura, yy, który jest pierwszym McLarenem w historii z V sześć pod maską. Auto ma trzy litry, pięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych, pięćset osiemdziesiąt pięć niuta, które to są krzesane z silnika ważącego zaledwie sto sześćdziesiąt kilogramów. Co ciekawe jednak, silnik nie ma typowego rozwarcia cylindrów dla fałek, czyli dziewięćdziesiąt stopni, a jest to aż sto dwadzieścia stopni, dzięki czemu między głowicami zmieściły się dwie turbosprężarki. Artura to oczywiście hybryda typu plug-in, bo inaczej w czasach nowoczesnej motoryzacji być by nie mogło. Wiadomo, Unia Europejska zabija głośne, dużo palące, mało ekonomiczne i tym bardziej myślę, że wolno ssące samochody. Natomiast co fajne, McLaren Artura nie posiada, nie mogę z tą nazwą, Artura, e, nie posiada biegu wstecznego. Skrzynia biegów dzięki temu jest mniejsza i jest lżejsza. Tak samo jak i silnik jest lekki, skrzynia również jest lekka. Natomiast za bieg wsteczny służy silnik elektryczny, który po prostu może się obracać w przeciwną stronę. Sprytne. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy dla was nowe McLareny też tak mało wizualnie się od siebie różnią, bo wypuszczają ciągle te nowe modele, ale ja osobiście mam naprawdę spore problemy, żeby je od siebie odróżnić. A teraz coś, o czym zrobiło się naprawdę głośno. A mianowicie w skrócie sytuacja. Kobieta na stacji paliw wjechała w jej budynek. Później wycofywała, policja próbowała ją zatrzymać, strzelając do auta, no ale im się to nie udało. A kobieta spokojnie odjechała do domu i dopiero trzydzieści kilometrów dalej w Koszalinie zgłosiła się sama na policję. Została poddana badaniu krwi yy, i czekamy teraz tak naprawdę na wyniki, czy przypadkiem nie była pod wpływem jakichś substancji odurzających, bo trzeźwa podobno była. Natomiast jakby największym hitem w całej tej sytuacji nie jest to, co tam się w ogóle stało na tym filmiku, że ta kobieta wjechała w ten budynek, tylko największym hitem jest człowiek, który komentuje całe zdarzenie i instruuje policjanta, by ten przypadkiem nie szczelił w instrybutor.
Instrybutor, k***a, nie strzel!
No co to kurwa jest instrybutor? Jakby rozumiem różnego rodzaju przejęzyczenia się, ale pomylić instrybutor z dystrybutor to już amelinum zamiast aluminium, z którego wszyscy mają bekę, jest bardziej naturalne. No, instrybutor.
To je Amelion.
Pewnie słyszeliście, że najnowsza, najmocniejsza odmiana C-klasy, czyli odmiana A M G, nie będzie już posiadała ośmiocylindrowego silnika w układzie V, a będzie miała zaledwie cztery cylindry i to oczywiście w rzędzie. Ale za to Lexus pozostaje na placu boju V osiem i to jeszcze, jakby tego było mało, wolno ssących. Zostając chyba jedynym obok Forda producentem, który ma taki silnik w swojej ofercie. Lexus I S pięćset F krzesa czterysta siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych i pięćset trzydzieści pięć niutonometrów.
Napęd jest przenoszony tylko na tylne koła za pośrednicą hydrokinetycznej automatycznej skrzyni, a do tego wszystkiego wnętrze ma całe mnóstwo pokręteł i przycisków. Także no, old school pełną gębą, brak turbo, V osiem, napęd na tył, dosyć klasyczne wnętrze. Natomiast jedyna wada tego samochodu: nie będzie go w Europie.
No! God, please, no! No!
W sumie wspomniałem wam o najnowszej C-klasie A M G, ale warto jakby przy tym wszystkim wspomnieć, że dopiero co zadebiutowała normalna C-klasa na rynku. C-klasa, która będzie pierwszym w historii modelem Mercedesa, który to będzie posiadał wszystkie, absolutnie wszystkie co do jednego silnika zelektryfikowane. A oprócz tego wszystkie, wszyściusieńkie silniki C-klasy będą miały cztery cylindry. Jeśli chodzi o samo auto zaś, to urosło, ale na papierze, bo mam wrażenie, że karoseria została sprytnie zaprojektowana tak, że optycznie auto wydaje się mniejsze niż poprzednik. Z zewnątrz wersja sedan wygląda troszeczkę jak połączenie A-klasy w sedanie i nowej S-klasy, natomiast wnętrze to już ewidentnie pomniejszona S-klasa. I no, może silniki nie do końca, ale za to wnętrze w tym samochodzie mnie absolutnie jara. Naprawdę uwielbiam wnętrza w nowych Mercedesach, ale to pewnie już wiecie, jeżeli oglądacie nasze testy, a jeżeli nie wiecie, nie oglądacie, to na pewno to potwierdzi Mateusz, który jest za kamerą. Prawda? Naprawdę kocham wnętrza nowych Mercedesach. Wyglądają fantastycznie i fantastycznie się z nich korzysta. Land Rover nie zrobił czegoś takiego z Defenderem, Jeep nie zrobił czegoś takiego z Wranglerem, a Mercedes zrobił. Takie słowa padły z moich ust przy okazji testowania Mercedesa G sześćdziesiąt trzy A M G. Odnosiłem się tutaj do montowania potężnych V osiem pod maski samochodów terenowych i w ten też sposób podkreślałem wyjątkowość Mercedesa w tym segmencie na rynku. Aż tu nagle boom! Land Rover wprowadza nowego Defendera z V osiem pod maską. To samo zresztą jakiś czas temu zrobił Jeep z Wranglerem. Także no, nie żeby coś, ale chyba ktoś tam z góry tych, tychże właśnie marek obejrzał nasz test G sześćdziesiąt trzy i kogoś tam coś musiało zapiec, skoro wprowadzili takie silniki do oferty. Oczywiście żartuję. Defender V osiem brzmi jak naprawdę ciekawa maszyna, która jednak w przeciwieństwie do Wranglera pokazywana jest na drogowych oponach i do tego dwudziestodwucalowych felgach. Tym samym Jeep nie pozostawia złudzeń i pokazuje, że nadal jest Jeepem i że jest terenowy, a Defender jakby trochę uderzał w klientów Mercedesa. No bo umówmy się, że takim G sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć procent właścicieli w teren nie wjedzie, ponieważ większość mimo tych właściwości tego samochodu traktuje to auto jako typową bulwarówkę. Bulwarówkę, którą spokojnie można skonfigurować za jakiś milion złotych, więc wjazd takim samochodem w teren byłby po prostu głupi, nierozsądny, no i no, być może niektórych by to nie zabolało, ale jednak koszta potencjalne takiego wyjazdu mogły być Równe, myślę, że kupieniu Jeepa Wranglera. Natomiast ile będzie kosztował Land Rover Defender z V osiem, tego jeszcze nie wiemy, musimy poczekać, czy to będzie faktycznie taka bezpośrednia konkurencja dla G sześćdziesiąt trzy, czy jednak będzie dużo taniej. Myślę, że powinno być taniej. A dla tych z Was, którzy wytrwali do końca, na sam koniec mała ciekawostka. W Wielkiej Brytanii na torze Rockingham stoją tysiące poleasingowych samochodów, których nikt nie chce. Widok ten jest podwójnie przykry, bo po pierwsze tor nie jest używany, choć to już tak naprawdę od kilku lat, a po drugie te samochody tam po prostu stoją i niszczeją. Rynek aut w Wielkiej Brytanii na przestrzeni ostatniego roku podobno skurczył się o jakieś piętnaście procent za sprawą zarówno pandemii, jak i Brexitu. No i teraz takie samochody u nich stoją. Samochody, które mają kierownicę po złej stronie, a więc my, Polacy, Europejczycy generalnie raczej takich samochodów zbytnio chętnie nie kupujemy. Także naprawdę w kwestii samochodów używanych nastąpił tam potężny krach i firmy, które posiadają takie ilości samochodów poleasingowych, są plecy naprawdę mega grube miliony funtów. No i to by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Motonewsa. Dajcie znać, jak wam się podobał odcinek z naszym nowym, świetnym mikrofonem. Wpadajcie na naszego Instagrama, żeby być z nami na bieżąco, a będzie w najbliższym czasie całkiem sporo ciekawych rzeczy się działo, a więc warto nas śledzić, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Hejo!
A dla najbardziej wytrwałych na sam koniec w niedzielę wpada wyjątkowy odcinek nowej serii.
Co? Och.